Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, tak długo nie było filmu, ale musiałem zrobić sobie to krótką przerwę. Przepraszam za mój głos i że mówię przez nos, ale ma, jestem chory. No i postanowiłem, że wszystkie te serie rzucę w niepamięć, coś takiego, i zacznę od tej i, i później będę jakieś inne robił. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i oraz suba dzwoneczkiem i przechodzimy do przedstawienia gospodarstwa. Będzie to rozwojowe gospodarstwo. Jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywało, ale będę się na nim rozwijał. Pierwszą maszyną na moim gospodarstwie, znaczy maszyną, pojazdem w sumie, jest ten oto Polonez. Otwierają się tutaj drzwi i bagażnik. Mi się, mi się wydaje, że kolorystyka nawet przyzwoita, więc jest dobrze. Yy... Tutaj dom, ławeczka jakaś, na nim też można spać. Przechodzimy teraz do agregatu, znaczy agregatu. Mylą mi się te, yy, no, no bron. No takie stare, przemalowane. Nie, niedawno były. Tutaj można sobie przejechać i tu są kury. Tutaj mamy już jajka. Tutaj jest taka belka do wyciągania, jakby coś się stało. Tutaj mamy taką starą kopaczkę do buraków. Znaczy ja raczej nie będę szedł w buraki, ale to z mojego dziadka zostało tutaj. E, tutaj kopaczka do ziemniaków, chyba każdy już ją zna. To jest ta pra prasa Sipma, standardowa. I zaczynamy ciągniki. Władziu, bez maski, bo coś tam po prostu mój dziadek to zdjął i gdzieś tam sprzedał tą maskę czy coś, ale jak będę ją sprzedawał, to będę, to będę zakładał tą maskę, bo nie wiem, maska może pięćset złotych kosztuje, a to mi się wydaje, że cenę traktora trochę zwyża. Dalej Ursus trzy P. Na, pe no na pewno go znacie, bo to jest pewnego youtubera, no to nawet macie podpowiedź. No co, podoba mi się bardzo ten ciągnik. Jeszcze go nie miałem na serii, więc mi się wydaje, że przez kilka sezonów będzie tutaj. Będzie na pewno dłużej niż Władek. Tutaj przechodzimy do pługu. No, taki standardowy pług. Tutaj też taka agro, agrozetka do sadzenia ziemniaków. Też raczej standardowa. Tutaj mega, mega stary wóz. Bardzo dawno był podczepiany, więc nie wiem, czy jak go podczepię yy, kolejny raz niedługo, to czy się nie rozleci. Ale mam nadzieję, że nie. To jest taka przyczepka na jajka, coś takiego. Wiecie, o co chodzi. Tutaj jest mój piesek Stormy. Yy, bardzo stary, ale biega jak szalony. No to przejdźmy do... bo mam przyczepę. Yy, taką, o.
Mi się ona podoba, bo nie jest zbagowana. Aha, i tutaj zostały resztki jęczmienia. W ogóle ta seria może wam przypominać serię u Dudusia, ale... Ale jak coś, to nie ukradłem mu pomysłu. <laughs> Tu chyba nic nie ma? No tu nic nie ma, ale może coś w przyszłości będzie. No i teraz to, co chciałem wam pokazać. Patrzcie, co mój dziadek kiedyś zrobił. Kupił normalnie M T Z-a i dołożył takie rzeczy. Nie wiem, czy tego będę używał, bo to ledwo jeździ, a o rozkładaniu raczej nie ma mowy. Tu jest wypełnione z, y, na maksa, no fajnie się siedzi. Za, za, dziecia, za dzieciaka to... O nie, uschnięte sorgo, to należy do mnie. No w sumie wam pokażę później te pola, jak tam z czasem? O cztery minuty. Eh. Szybko nie minęło, więc raczej go sprzedam, a mi się wydaje, że to się szybko sprzeda, bo to jest taka niespotykana maszyna. Wystarczy go trochę stuningować, wyremontować i będzie dobrze. Tutaj jest taka... Tu jest siewnik i saria. No mam go raczej na każdej serii. E, W ogóle... Dam radę podejść? Oczywiście, że tak. Dobra, zamknijmy sobie to. I to chyba tyle. Aha, jeszcze jest jedna rzecz, ale to taka... Rower. Oczywiście on działa. Można nim sobie jeździć, tylko trzeba zapalić silnik, co jest dla mnie niezrozumiałe za bardzo. Czyli zniżymy sobie trochę rozmiar. Na strychu to, to mam e, dwa miejsca do trzymania belki, belek. Tu jedno to raczej będzie do okrągłych, bo jest więcej miejsca, chyba. Chyba więcej miejsca. O, wpuść mnie, wpuść mnie, o, wpuściło. I tutaj, i tutaj jeszcze. Tu już jest jedna belka, bo, bo niedawno było koszenie jęczmienia tutaj na tym małym poletku. Yy, a tu będzie raczej taki, to ja to uznaję za ogródek na ziemniaki, takie nie na sprzedaż, ale takie, wiecie, dla rodziny, nie? No i co? Idę wam pokazać sobie moje pola, bo na pewno to, je, to należy do mnie. Tylko to jest uschnięte już, to nie, oczywiście to. Yy, I nie pamiętam, czy te dwa, nie, te dwa nie należą do mnie. Aha, jeszcze jest jedna rzecz. Tylko to jest u sąsiada. To jest mój kombajn yy, Vistula. Po prostu nie zmieści się na moje gospodarstwo. Znaczy może się zmieści, ale wiecie, o co chodzi. Mm.
No, w sumie sąsiad też korzysta, więc e, jakby o, e, obydwoje mamy korzyść z, z, co, zlagowało mnie troszkę. E, no i jeszcze tam jest e, takie przejście, wyjście, znaczy druga brama, ale to będę musiał te krzakczory wyciąć. Tu jest moje pole i ono jest chyba największe moje. Czekajcie, zobaczę nawet. Szybko będę musiał to wyłączyć. Dobra. To, to... No, to jest chyba moje największe pole. No więc y, na tym będzie zboże, bo nie chcę mieć tu ziemniaków, bo po prostu nie opłaca mi się kopanie tylu. Ty, tyle. On już zjadł, aha. Ja, jajka, ja, jak widać, jajka tu są. Będziemy je niedługo sprzedawać. Tu coś jest? Nie, tu, tu nic nie ma. Ja tu mam dużo miejsca na tym gospodarstwie, więc może coś się dokupi. Nie patrzcie na ten milion siedem, bo, bo ja to później usunę. Będę miał... Napiszcie w komentarzu, ile mam na początku mieć. Może dziesięć tysięcy, pięć tysięcy. Napiszcie po prostu w komentarzu. W takim razie ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!